Teraz czas na zadanie gimnastyczne. Musicie znaleźć sobie kawałek ściany. Jak w domu pobrudzicie, to umyjecie. A jak macie jakiś, jakieś miejsce na dworze, ubierzcie rękawice takie do ogrodu i możecie sobie poćwiczyć na dworze. Pouczymy się razem stania na rękach, pouczymy się progresji dwóch do chodzenia na rękach. Po pierwsze, porządna rozgrzewka, szczególnie nadgarstki, przedramiona. Tak, kilka razy w jedną stronę, kilka razy w drugą. Oczywiście łokcie, barki, wymachy w pełnym zakresie do tyłu, do przodu, obrót, obrót. Nie zapomnijcie o głowie, w prawo, w lewo, na boki. Ja robię po kilka razy, wy zróbcie zawsze przynajmniej po dziesięć. W wypadku twardego lądowania warto też rozgrzać biodra, kolana, stawy skokowe. Taka rozgrzewka na pewno pięć do dziesięciu minut minimum. Teraz odpowiednio trzeba złapać odległość od ściany. Staję sobie przy samej ścianie i odchodzę dwa takie średnie kroki do tyłu. Teraz ręce do góry, ciało prosto, napinam brzuch. Jedna noga idzie jeden krok do przodu, staję na rękach. Staram się stanąć miękko, spiąć pośladki, patrzeć między palce, palce aktywne, przyklejam mocno do ziemi, rozczapierzam paluchy. Pierwsze co, postójcie sobie tak. Dwie serie po dziesięć sekund. Nie możecie stanąć? Próbujcie do skutku. Dobrą progresją, jeżeli ktoś nie umie stanąć na rękach, są tak zwane donkey kicks, czyli ośle kopnięcia, tłumacząc na polski. Złączam na chwilę nogi i wracam. Złączam na chwilę nogi i wracam. Oczywiście to musi być w miarę prosta linia ciała. Staram się przy złączeniu nóg napiąć core, napiąć centrum, szczególnie pośladki. Jeśli udało nam się stanąć, kolejna progresja. Staram się lekko odrywać dłoń, może być pół dłoni. Staram się balansować lekko ciałem na boki. Może być cała dłoń.
Oczywiście nie jedna runda, tylko dziesięć minut praktyki, długie przerwy, przynajmniej trzydziesto-czterdziestosekundowe. I jeszcze jedna progresja. Zaczynamy znowu od stania na rękach i próbujemy, zależnie ile macie miejsca, dwa, trzy kroki w lewo, dwa, trzy kroki w prawo. Staram się cały czas przenosić ciężar ciała z jednej ręki na drugą. Jak nie przeniesiecie ciężaru ciała, to nie staniecie. Cały ciężar ciała musi być na jednej ręce, wtedy dopiero mogę przesunąć drugą. Pamiętajcie o tym. Cały ciężar ciała na lewej ręce, prawą odrywam. Teraz odwrotnie. Cały ciężar ciała na prawej ręce, lewą odrywam. Przynajmniej pięć serii. Na koniec, żeby trochę wzmocnić core, jako takie zadanie dla wszystkich, tabata hollow. Wszyscy znacie hollow. Odcinek lędźwiowy nie odrywamy, nogi lekko nad ziemią, ręce za głową. Kto nie może, ręce w ten sposób. Kto nie może, jedną nogę zgina lub dwie. Macie tak utrzymać dwadzieścia sekund i dziesięć sekund odpoczywać. dwadzieścia sekund i dziesięć sekund odpoczywać. osiem rund. Wasz brzuch Wam za to podziękuję. Ja Wam również dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.